Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą takie bardzo proste, jakby to nazwać, może pierogi, a może kluski zawijane z mięsem. Bardzo szybki przepis i uwierzcie mi, rewelacyjnie smaczny. I narobić się też przy tym nie będziemy musieli, nie będziemy musieli sklejać, wiecie, pierogów czy coś tam kombinować. Za chwilę wszystko się dowiecie. A więc zaczynamy najpierw od ciasta. Do miski wsypuję dwieście pięćdziesiąt gramów pszennej mąki. Wlewam sto dwadzieścia mililitrów ciepłej wody. Wbijam jedno jajko. Dodaję taką porządną szczyptę soli. I dokładnie wyrabiam. Na początku będzie lepiło nam się do rąk, ale po chwili wyrabiania wszystko wróci do normy i ciasto musi być gładkie i elastyczne. Wyrobione gładkie ciasto teraz przykryję ściereczką i odstawię na chwilę, żeby odpoczęło. A w tym czasie zajmiemy się mięsem. Do miski wrzucam dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa wieprzowego. To jest yy, boczek, który zmieliłem. Jest taki bardziej tłusty. Właśnie o to mi chodziło. I do tego dokładam następne dwieście pięćdziesiąt gramów chudej wołowiny. Teraz zetrę jedną cebulę. Następnie wetrę ząbek czosnku. Jeżeli nie mamy takiej tarki, przeciskamy przez praskę albo bardzo drobniutko siekamy. Teraz tak. Czarny, świeżo roztarty pieprz. Myślę, że wystarczy. Sól i około stu mililitrów bardzo zimnego bulionu, rosołu. A jeżeli nie mamy, możemy dodać wodę. I dokładnie wszystko wyrabiamy.
Masa powinna być dość luźna. W tym przepisie możemy użyć dowolnych rodzajów mięs. Możemy użyć samej wołowiny, samej wieprzowiny, drobiowego mięsa. Po prostu co mamy, to dajemy, albo co lubimy, to dodajemy. Gotowe. I za chwileczkę obiad będzie zrobiony. Mięso mamy przygotowane, więc teraz zajmujemy się z powrotem ciastem. Ciasto sobie już odpoczęło. Przesypujemy trochę mąką, bo musimy je rozwałkować. No już powstał nam taki porządny kawał placka, ale jeszcze go musimy trochę powałkować. Ciasto nie może być zbyt grube. Na te ciasto wykładamy mięso. Możemy ręce namoczyć delikatnie w zimnej wodzie, żeby mięso nie przylepiało się nam do rąk. Mięsa powinno wystarczyć. Tak musimy rozłożyć, żeby, żeby było idealnie. A i tu zostawiamy taki margines. Teraz to zawijamy. I tutaj tylko od nas zależy, jakiej wielkości te e, pierogi czy te kluski chcemy uzyskać. Jeżeli zawiniemy całość, będziemy mieli takie wielkie. Jeżeli zrobimy to na przykład na dwie lub na trzy części, kluski będą małe. I tutaj brzeg teraz delikatnie wysmaruję wodą, żeby się fajnie skleiły.
I uzyskaliśmy taką, taką roladę. Teraz ją wyrównam i dzielimy na równe części. Jak się uda na równe. Gotowe. Teraz możemy ponownie podsypać delikatnie mąką i będziemy jeszcze je troszeczkę formować, tak żeby były ładne i pionowe. Coś takiego. No i to mamy wykonane. Teraz musimy je obsmażyć i poddusić. Następnie na patelnię wlewam trochę oleju i dodaję masło. Chodzi o to, żeby masło się nie spaliło. Musimy je dobrze obsmażyć z dwóch stron. Chodzi o to, żeby mięso zachowało swoją soczystość. Pięknie się rumienią. Po chwili musimy sprawdzić, czy są rumiane pod spodem i możemy wtedy zalać resztą bulionu. A jeżeli bulionu mamy za mało, dolewamy troszeczkę wody. Przykrywam, zmniejszam płomień i będę dusił około dwudziestu minut. I obiad będzie gotowy. No i mój obiad jest już gotowy, więc spróbujmy. Pachnie niebiańsko.
Więc weźmy sobie jednego najpierw, żeby pokazać Wam, jak on wygląda w przekroju. Bo wygląda fantastycznie. Mógłbym się pokusić, żeby to nazwać lasagną, czy kołdunami, nie wiem, pierogami. Diabli wiedzą, jak to nazwać. W każdym razie wygląda fantastycznie i na pewno będzie pysznie smakowało. Jest delikatne i mega soczyste. Mm. Zobaczcie. I się przy tym nie napracowałem. A jak to jeść, już Wam pokazuję. Takie przekrojone wrzucam sobie do głębszej miseczki. Powiedzmy, wezmę jeszcze jednego. Ja go sobie tutaj przekroję. O. I zaleję tym rosołem z patelni. Biorę łyżkę i próbujemy. One są tak delikatne, że nie trzeba naprawdę nożem nic robić. Zobaczcie. Mm. Uwielbiam to. To jest po prostu coś wspaniałego. Ciasto jest delikatne, mięso również i soczyste, pełne smaku. Mm. Mógłbym się zajadać tym, naprawdę. Uwierzcie mi, jak to smakuje to. Mm. Wszystko się rozpada, jest soczyste. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film, no i życzę Wam smacznego. Mm. No i ja jestem po obiedzie.